Dzisiaj pod lupę bierzemy cenę energii, po której prosumenci w netbillingu korzystający z miesięcznych rozliczeń zasilają swój depozyt prosumencki. Mamy dużo informacji, danych, kilka nowych definicji, ale na spokojnie zacznijmy od początku. Zacznijmy od tego, że system rozliczeń prosumentów w Polsce zmieniał się przez ostatnie lata. Dziś możemy podzielić ich na trzy główne grupy w zależności od tego, kiedy dana instalacja została przyłączona do sieci. Pierwsza grupa to prosumenci w systemie net meteringu. Jeśli Twoja instalacja została przyłączona do sieci przed 31 marca 2022 roku, to właśnie Ty należysz do tej kategorii. Co to oznacza? Masz prawo rozliczać się w systemie bilansowania, czyli energia, którą wyprodukujesz i oddasz do sieci, jest porównywana z tą, którą pobierzesz. Ten system obowiązuje przez 15 lat od momentu uruchomienia instalacji. Co ciekawe, masz jednorazową możliwość przejścia na nowocześniejszy system, system netbillingu. I jest to droga tylko w jedną stronę, czyli po podjęciu tej decyzji nie ma już powrotu do wcześniejszego rozliczenia. <clears throat> Druga grupa to prosumenci, którzy przyłączyli swoje instalacje w okresie od 1 kwietnia 2022 roku do 30 czerwca 2024 roku. Dla nich standardem jest system netbillingu, czyli rozliczenia po średnich cenach miesięcznych. Jak to działa? Sprzedajesz nadwyżkę energii po cenach obliczanych na podstawie średniej miesięcznej, czyli tak zwanej RCM. RCM to rynkowa cena energii miesięczna obliczana na podstawie średnich transakcji na hurtowym rynku energii. Jest to kwota, po której prosumenci sprzedają swoją energię do sieci, a bardziej precyzyjnie to kwota, po której zasilają swój depozyt prosumencki. Ale jest coś jeszcze. Możesz przejść na bardziej elastyczny system godzinowy zwany RCET. RCET to ceny godzinowe, które zależą od wartości energii w danej godzinie. Ten sposób pozwala sprzedawać energię dokładnie wtedy, kiedy ceny na rynku są najwyższe, czyli RCM to stabilność, RCET to elastyczność. Każde z nich ma swoje wady i zalety oraz specyficzne zasady, ale o tym szeroko rozmawialiśmy w odcinkach energetycznego talk show. I wreszcie trzecia grupa, prosumenci, którzy dołączyli do systemu po 1 lipca 2024 roku. Oni już od początku rozliczają się wyłącznie według systemu godzinowego. A więc w systemie netbillingu obowiązują obecnie dwie ceny: rynkowa, miesięczna oraz godzinowa. Temat, który dzisiaj przybliżymy, dotyczy tych prosumentów, którzy rozliczają się w netbillingu i korzystają z cen miesięcznych, czyli z cen RCM.
Rynkowe miesięczne ceny energii publikowane są przez polskie sieci elektroenergetyczne co miesiąc. W ostatnich dniach poznaliśmy cenę z grudnia 2024 roku. Zatrzymała się ona na poziomie 470 zł 23 groszy za megawattogodzinę i to najwyższy poziom od kwietnia 2023 roku. Wtedy cena sięgała 505 zł 44 groszy za megawattogodzinę. Co ciekawe, to także o około 70 zł więcej względem listopada 2024 roku. Wzrosty są zauważalne, ale pamiętajcie, grudzień to miesiąc, kiedy produkcja energii z fotowoltaiki jest najniższa z powodu małego nasłonecznienia. Dla prosumentów oznacza to mniejsze korzyści z tak wysokiej ceny, tej ceny średniej miesięcznej. Spójrzmy na poziomy miesięcznych cen rynkowych od samego początku. Po okresie gwałtownych zmian w 2022 roku, rok 2023 przyniósł względną stabilizację cen, ale na niższym poziomie. W 2023 roku ceny wahały się w zakresie od 500 do 700 zł za megawattogodzinę. Ostatni rok, pomimo styczniowej niespodzianki, cechował się niestety bardzo niskimi wartościami cen energii dla prosumentów. To właśnie we wrześniu ubiegłego roku odnotowano rekordowo niską cenę w historii tych notowań. Było to wtedy 222 zł 62 grosze za megawattogodzinę. Głównie dzięki wysokiemu udziałowi odnawialnych źródeł energii. One odnotowały wtedy 36,8% udziału energii w Polsce i to wpłynęło na spadek cen na giełdzie. Podsumowując, mamy dziś trzy grupy prosumentów: tych w systemie net-meteringu, korzystających z bilansowania, tych w net-billingu miesięcznym, którzy mogą przejść na system godzinowy, oraz tych, którzy już od początku są w systemie godzinowym. Każda z tych grup ma swoje wyzwania, możliwości, ale jedno jest pewne, przyszłość zależy od Waszych decyzji. U nas w redakcji zdania co do najkorzystniejszych sposobów rozliczania są podzielone. Możecie to zresztą obserwować, oglądając energetyczny talk show, którego prowadzący rozliczają się w dwóch różnych systemach, net meteringu i net billingu. A Wy w którym systemie się rozliczacie? Co myślicie o przejściu z cen miesięcznych na elastyczne godzinowe? Jakie są stany Waszych depozytów prosumenckich? Dajcie znać w komentarzach.